To nie był dobry pomysł, żeby się do tyłu patrzeć. Idziemy sobie zobaczyć na tor saneczkowy. Patrzcie, jaki widok. Zamówiliśmy sobie trzy gofry z bitą śmietaną i owocami. Zapłaciliśmy sześćdziesiąt trzy złote.
Stanowisko do sesji zdjęciowej wśród lawendy. To jest suszona lawenda. To jakaś odmiana Edelweiss.
Mhm.
Wykruszamy i wkładamy do woreczków zapachowych.
Mhm.
Bardzo aromatyczna tutaj jest właśnie lawenda, przeznaczona właśnie do woreczków zapachowych.
Dzień dobry. Kolejny dzień rozpoczęliśmy od porannej kawki nad Grajcarkiem. Dookoła nas zrobiło się już zbiegowisko kaczek. Myślą, że coś im rzucimy. Bo chyba tak są nauczone przez ludzi, bo starczy podejść pod rzeczkę i od razu przypływają.
Ej, dziobnie się.
Ładnie nam się pogoda dzisiaj klaruje. Po, po kawie, po śniadaniu będziemy planować, co dzisiaj robimy. Tutaj zaraz po wyjściu z bramy kempingu jest most Zakochanych, a tam dalej w tle jeździ kolejka na Palenicę. Ogólnie tutaj przy kempingu mamy jedne z bardziej polecanych według Google'a gofrów.
Tak?
Jeszcze nie mieliśmy okazji sprawdzić, bo wczoraj była budka zamknięta.
Tak. Zobaczymy dzisiaj. Dzisiaj jest bardzo fajna pogoda, więc postanowiliśmy, że najpierw przejedziemy się kolejką na Palenicę, ale słoneczko fajnie świeci, a kolejka jest dokładnie tutaj w tym miejscu u góry, tutaj. Przyszliśmy sobie na kolejkę. Daniel teraz idzie kupić bilety. Kupujemy tutaj normalnie, a obok jest kasa, gdzie możecie sobie kupić bilety płacąc kartą. Rozerwij te bilety.
Zepsuła się tam kasa, kolejka trwa ze dwa kilometry. Nawet nie gadaj, bo tak? Tam się nikt nie stresuje.
Teraz chyba tam mam, nie?
Do okienka, kurwa, kurwia się mówi, to bywa
Uwaga na głowę.
Wiecie co? Dobra, nie. Lajtowa jest na razie. Nie jest wysoko. Na, na Czantorię się strasznie wjeżdża.
Nie, no właśnie mówiłam. Tak, właśnie na Czantorię się wys- wysoko, nie? Wjeżdża.
Lecimy na Hyperiona.
Ja nie lubię tych słupów, bo to później tak przeskakuje. Na tych rolkach, uwaga. O nie, tu już jest wysoko. <laughs>
Nie. Tu mieszka?
A nie przeskoczyło. No chyba tak.
Nie, nie, chyba wszystko zarośnięte.
To nie był dobry pomysł, żeby się do tyłu patrzeć, ale nie, nie jest najgorzej. A fajna widoczność dzisiaj. Tylko ciekawe, jak tam na górze właśnie są widoki, bo w sumie to nie jest jakoś duża górka, nie? Idziemy sobie zobaczyć na tor saneczkowy. W jakiej jest cenie, jak to wygląda. Może się Daniel z Emilą skuszą. Mamy kasę biletową. E, bilet pojedynczy dziewięć złotych, pięć przejazdów czterdzieści złotych, dziesięć przejazdów sześćdziesiąt pięć złotych. I takie?
Weźmiemy sobie na razie pojedyncze?
No.
Dobra.
Idziecie? Aha, ale to bierzesz kamerę?
Mamy bilet, jednorazowy zjazd kosztuje dziewięć złotych. Pakiet pięciu zjazdów kosztuje czterdzieści złotych i można go dzielić między osoby.
Daniel z Emilą pozjeżdżali na torze saneczkowym. I teraz idziemy się jeszcze przejść. To jest jakaś knajpka, leżaczki. A my idziemy tam do góry zobaczyć. Kurczę, szkoda, że przed chwilą tutaj było całe stado owiec, ale zdążyły przejść na drugą stronę, więc ich prawdopodobnie nie zobaczymy. Patrzcie, jakie tam są duże grzyby pod drzewami. Wyszliśmy na górę. Ciepło. I tu były na dole te owce, żeby był fajny widok był. Patrzcie, jaki widok. I zjeżdżamy w dół. Jak tam? Strasznie gorąco jest, nie?
No ciepło dzisiaj Wczoraj było deszczowo, dzisiaj jest za gorąco na takie spacery.
Ciepło się dzisiaj zrobiło. Tak. Oj, ale się rozpędziło. Co się tak rozpędziło? O nie, nie lubię jeździć w dół. W dół to zdecydowanie. O nie. Czemu tu widać szyszki? Jejku. Ej, ja mam stracha. Jejku. Naprawdę w dół jest gorzej, bo widzisz dziurę, nie? I tytuł filmu. Czy Ilona bała się kolejki?
Namówili mi na kolejkę górską. Co z tego wyszło?
Namówili mnie na kol... Tak. Chyba zjem dwa gofry. <laughs>
Podamy.
Po połowie mama będzie miała dość, bo za słodki.
Co ty?
Aha.
<laughs> Jesteśmy w kawiarni obok naszego kempingu. Należy to pewnie do tego samego właściciela. Zamówiliśmy sobie trzy gofry z bitą śmietaną i owocami. Zapłaciliśmy sześćdziesiąt trzy złote.
Ze Szczawnicy wjechaliśmy pod górę na taki parking. Pineskę do tego parkingu wrzucę w opisie filmu. Można tu nawet wjechać kamperem, tylko podjazd jest dosyć stromy. I teraz udajemy się na tak zwane Lawendowe Wzgórza. I drogowskaz z tego parkingu pokazywał pięć minut spacerkiem do Lawendowego Wzgórza. Jest to jakaś atrakcja podobno w tej okolicy. O ile lawenda jeszcze będzie kwitła. Jadąc taką drogą z płyt ażurowych jest jeszcze możliwość zaparkowania sobie tutaj przed samym wejściem na Lawendowe Wzgórze. Tutaj dwa, trzy samochody się zmieszczą. Tutaj na poboczu chyba też można zaparkować. Otwarte lipiec, sierpień. Od dziewiątej do dziewiętnastej w poniedziałki zamknięte. Tutaj mamy regulamin. I wchodzimy. Wejście kosztuje dziesięć złotych. Wstęp dziesięć złotych. Prosimy nie zrywać lawendy. Tutaj, żeby łatwiej można było wejść na górę, można sobie wypożyczyć laskę. Wypożyczasz i oddajesz przy wyjściu. Ale pachnie. Tak wygląda Lawendowe Wzgórze. Takimi granitowymi schodami. Wyznaczoną ścieżką możemy sobie zwiedzać, ale lawenda już przekwitła. Niemniej jednak strasznie ładnie tutaj pachnie. Dobra, idziemy na górę, mały trekking. Trochę się zmęczymy i zobaczymy, co dalej. Mamy chyba jakąś inną odmianę lawendy. Zbliżając się prawie na szczyt lawendowego wzgórza, mamy tutaj taki przystanek z pięcioma ławkami, na których można sobie odpocząć, posiedzieć, popodziwiać widoki. Przymierzymy się do jednej ławeczki i zobaczymy, co tu widać. O. Akurat z tej ławki to widać kijek i sznurek.
Idziemy dalej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i tu już chyba będzie szczyt. Tutaj mamy punkt widokowy, leżaczki. Tam mamy punkt, w którym możemy sobie kupić sadzonki. Za chwilę tam podejdziemy. A tutaj jest zrobione stanowisko do robienia sesji zdjęciowych wśród lawendy. Tu mamy jeszcze zrobiony ogród z kwiatami. Sobie można zrobić również jakieś zdjęcia w tym ogrodzie wśród kwiatów. Tutaj również mamy ławkę ze słonecznikiem i z lawendą.
Coś mi ugryzło w nogę.
Pięknie tu jest. Stanowisko do sesji zdjęciowej wśród lawendy. To jest suszona lawenda. To jakaś odmiana Edelweiss.
I na końcu można sobie kupić wiązki lawendy. Tutaj pan zawiązuje sznurkiem, fajnie to wygląda. I jeszcze są też sadzonki. Ale pachnie.
Bardzo ładnie pachnie. Bukiet gotowy. Proszę bardzo.
Super.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pachnie? Mm. <laughs> Do przyczep. Pokaż, Emi. Ale pachnie. Super. I to są sadzonki, tak.
Są różne odmiany sadzonek.
I to...
To co mijaliśmy.
Mhm.
Edelweiss, Grosso i Hidcote.
Mhm. Mhm.
Edelweiss jest największa.
Hidcote.
Tak. A to pan tutaj sobie ścina.
Aha.
Tutaj nam pan pokazuje, jak się ścina lawendę.
I z tego, tak pan robi te bukiety tutaj.
Częściowo bukiety, ale w większości to już tutaj ten gatunek jest pod susz.
Częściowo? Mhm.
Czyli my go suszymy, wykruszamy i wkładamy do woreczków zapachowych.
Mhm. Mhm.
Bardzo aromatyczna tutaj jest właśnie lawenda, przeznaczona właśnie do woreczków zapachowych.
Przesuper. O, tutaj pan sobie...
Tak, one mają bardzo zwartą zabudowę w kształcie kuli z sadzonka lawendy pośredniej i ona właśnie bardzo ładnie nam wygląda nawet po ścięciu.
Mhm. Tak, taka zostaje.
A to jest pierwszy rok, prawda?
E, Ta ma już trzeci rok.
Tak?
Tak.
Mhm.
Ale to Lawendowe Wzgórze to dopiero otworzyliście, tak?
E, tak, dwudziestego dziewiątego
No właśnie.
Mhm.
czerwca, pierwszy raz
No właśnie.
W tym roku, tak?
w tym roku.
Tak, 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 no.
Tak, to jest pierwsze nasze otwarcie, ale lawendy mamy już od e, pięciu, siedmiu lat tak naprawdę, bo stopniowo żeśmy obsadzali to nasze wzgórze.
Mhm.
Ale Państwo tutaj mieszkacie normalnie tak na co dzień?
Tutaj.
Cało, cały rok, tak?
W tym domu, tak?
Tak, tak, tak. Mamy tylko taki troszkę większy ogród.
Tak.
Tak się, tak się y,
<laughs> Pachnący do tego. I tutaj pan sobie.
Tak, nasze skarbie.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs> O, i teraz pan sobie tutaj niesie. A zapach <laughs> za panem się ciągnie. Przepiękny. Do widzenia. To są takie leżaczki na samej górze. Można sobie usiąść i widok jest super.
Wracamy właśnie z Lawendowego Wzgórza. Bardzo piękne, urokliwe miejsce. Przemiły pan właściciel.
Tak jest.
Kupiliśmy sobie wiązkę suszonej lawendy za dziesięć złotych. Wstęp na wzgórze też kosztuje dziesięć złotych. Czynne tylko przez dwa miesiące w roku, od godziny dziewiątej do dziewiętnastej, o ile dobrze pamiętam.
Tak, a, y, tak, ale warto. Jeżeli tutaj będziecie w tych dwóch miesiącach, y, to warto tutaj przyjść i zobaczyć. Prawda? Otwar-
Tutaj z dołu się przyjeżdża na parking. Tutaj jest parking na trzy cztery stanowiska. Tu mamy jakąś ławeczkę, można sobie posiedzieć. Tam jest punkt widokowy. Tu są jakieś dwie propozycje wycieczek. Trasa dookoła Szczawnicy oraz trasa przez Dzwonkówkę i Bacówkę pod Bereśnikiem. Tutaj jest parking. Tak wygląda panorama. A tu jest chyba niewiadówka. Sfilmować, jak to wygląda wiata na kempingu. Jest też miejsce palenisko na ognisko. I oglądając tą wiatę, znaleźliśmy kamyczek. Życzę wspaniałego, życzę wspaniałego dnia.
Facebook, hashtag kamyczki trzydzieści osiem dwieście. Kamyczek zabieramy ze sobą i udostępnimy post, gdzie kamyczek ląduje. Pozdrawiamy.
Dzień dobry, witamy w trzecim dniu naszego pobytu w Szczawnicy, ale dzisiaj to już wyjeżdżamy.
Wracamy sobie ze Szczawnicy do domu, wypijemy kawę i chyba czas na jakieś podsumowanie tego kempingu. Spędziliśmy tam dwie noce. Za jedną dobę, za dwie osoby dorosłe i jedno dziecko wyszło sto trzydzieści pięć złotych. Cennik wygląda w ten sposób, że samochód plus przyczepa to jest pięćdziesiąt złotych, osoba dorosła dwadzieścia pięć złotych, dziecko dwadzieścia złotych, podłączenie do prądu piętnaście złotych. Gdybyście tu przyjechali kamperem, kamper jest liczony za czterdzieści złotych. Bardzo dużym plusem tego kempingu i chyba największym, jak nie jedynym, jest jego lokalizacja w samym centrum Szczawnicy, przy promenadzie prowadzącej od przystani, gdzie kończą rejsy flisacy. Kemping znajduje się na ogródku właścicieli. Właściciele wynajmują również pokoje. W wjeździe na kemping znajduje się bar z różnymi koktajlami, piwem, gofry, smoothie. Znajduje się również kebab, który ma chyba najlepsze opinie w Szczawnicy, zresztą też jest bardzo dobry, bo go spróbowaliśmy. Zaplecze sanitarne na tym kempingu jest dosyć słabe. Są tylko dwie toalety, z czego tak naprawdę te dwie toalety są koedukacyjne. Tu jest umywalnia. Prysznic na kempingu jest dodatkowo płatny. Opłata za prysznic to jest siedem złotych. Tak więc podsumowując, ten kemping to jest raczej taki kemping weekendowy na dwa trzy dni i jechać sobie gdzieś dalej, zwiedzić okolice Szczawnicy. Więc jako baza wypadowa bardzo dobre miejsce, no chyba całych wakacji na pewno nie chcielibyśmy tu spędzić. Nie ma tak naprawdę miejsca, w którym można sobie zrzucić szarą wodę. Szarą wodę zlewa się albo do toalety, albo do kratek, które są w tej części wykostkowanej kempingu, tam gdzie znajduje się parking dla gości na pokojach. Więc tam w te kratki można sobie to wylać i tak też widzieliśmy, że kamperem sobie szarą wodę do tych kratek zlewali. No ale potem zapach z tej szarej wody unosi się tak naprawdę po całym kempingu. Żeby zrzucić toaletę chemiczną, również nie ma takiego wyznaczonego miejsca. Jest właz taki metalowy, ciężki od szamba, trzeba go sobie podnieść i wylać tą toaletę. Nie ma węża z wodą, żeby sobie tą kasetę móc przepłukać. Sam, sam właz od tego szamba zlokalizowany jest na parkingu i jeżeli ktoś samochodem stanie blisko tego włazu, no to robią się komplikacje i, i też trzeba uważać, żeby komuś tego samochodu w takim przypadku nie uszkodzić. Z naszej strony w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie ochotę, zostawcie po sobie jakiś ślad, łapkę w górę, może subskrypcję, wtedy nie ominą Was nasze następne wyjazdy. Dzięki, pozdrawiamy, pa!